Pięknie odbieram elegancko Tadeusz z Wisowic. Pozdrowienia, do następnego razu.
Okej, dziękuję bardzo i do następnego. Proszę, dziewiąty okręg. S P dziewięć Karol Henryk. Cześć, witaj serdecznie. Odbieram na pięć dziewięć plus około piętnaście decybeli. Proszę.
S P zero P Z K, S P dziewięć K H, no witam Jurku, Rafał Jastrzębie Zdrój, pięć dziewięć plus dwadzieścia, bardzo ładnie, zresztą jak zwykle. Pozdrawiam serdecznie z Mokrego Jastrzębia, siedemdziesiąt trzy.
Dziękuję, Rafał. Twój sygnał szedł w górę i w górę pod względem siły i zakończyłeś na między pięć dziewięć dwadzieścia a trzydzieści decybeli. Dziękuję. Tu S P zero P Z K dla okręgu dziewiątego.
Urszula Henryk.
S P dziewięć Ewa Urszula Henryk. Witam serdecznie. Odbieram na pięć dziewięć z plusami, dokładniej za chwilę. Proszę bardzo.
Tak, S P zero P Z K, tu S P dziewięć Ewa Urszula Henryk. A, e, dobry wieczór, Mirku, witam cię serdecznie. Odbieram raportem Kaska dziewiąta plus dwadzieścia decybeli. Dziękuję za ostrzał komunikatowego. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego. Dziękuję, Mirku.
Doskonale, Bianku, dziękuję bardzo. Realny raport dla Ciebie i, i taki uśredniony, to pięć dziewięć plus dwadzieścia. W pewnym momencie silne, takie nieregularne Q S B zdusiło sygnał, a kończyłeś znowu z tym dobrym raportem. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. Tu S P zero P Z K dla okręgu dziewiątego. S P dziewięć Karol Wanda. Cześć Krzysiu, dobrze, słychać, raport za chwilę, proszę bardzo. Yy, S P dziewięć K W, S P zero P Z K.
zero P Z K, to Paweł dziewięć Karol Wanda.
Dziękuję bardzo i zaloguj, logujesz się raport pięć osiem. Pozdrawiam serdecznie. Czy był S P dziewięć U O? Jeśli tak, to proszę bardzo. O, to mój błąd chyba. Q R Z S P zero P Z K dziewiąty okręg. Proszę jeszcze raz. Okej, S P dziewięć Stefan Olga Adam. Witaj, dobry wieczór. Raport.